Cześć!
Cześć.
Jestem dzisiaj ponownie z Grzegorzem, specem od nieruchomości w Hiszpanii.
Witajcie.
I dzisiaj mamy drugi odcinek na temat kupna swojego wymarzonego lokum właśnie w Hiszpanii i opowiemy Wam, dziś zapraszamy Was też do oczywiście części wcześniejszej, w której opowiadamy, co zrobić przed przylotem tutaj, jak się przygotować, a dzisiaj będziemy rozmawiać na temat tego, jak wygląda już tutaj pobyt w celu kupna nieruchomości.
Tak.
Tak jest? To opowiedz nam, co, jak przylatujemy tutaj, co się dzieje?
Co się dzieje? Przede wszystkim myślę, że należy przylecieć mniej więcej na tydzień. Tydzień to jest taka optymalny, taki optymalny termin, wtedy jesteśmy w stanie sporo zobaczyć i pozałatwiać wszystkie formalności. Czyli kupujemy bilety, informujecie mnie odkąd dokąd jesteście. Bardzo chętnie zorganizuję Wam tutaj pobyt, w sensie zakwaterowanie i oczywiście transfery, tak? Więc, więc to wszystko, to wszystko jest po naszej stronie. W ciągu tego tygodnia obejrzymy nieruchomości, pojedziemy sobie na inwestycje, pojedziemy na budowy. Oczywiście musimy mieć zarezerwowane wcześniej te terminy w biurach sprzedaży. Pojedziemy do kancelarii prawnej. Jeśli się zdecydujecie, z kancelarii prawnej pójdziemy do notariusza, dacie prawnikowi pełnomocnictwo i dzięki temu będziecie mogli wracać do Polski, a prawnik w waszym imieniu będzie mógł wszystko załatwić, dosłownie wszystko. Co robi prawnik przede wszystkim? Sprawdza umowę, bo jak wiesz, no sama kupujesz, umowa jest po hiszpańsku, księgi wieczyste po hiszpańsku, wszystko to należy sprawdzić dla naszego bezpieczeństwa.
Zgadza się.
Prawnik to zrobi. Co prawnik zrobi jeszcze? Pójdzie za nas na akt notarialny, tak? Pójdzie do notariusza i w naszym imieniu może podpisać ten akt, nie musimy przylatywać, nie musimy generować kosztów. Oczywiście możemy, wtedy prawnik i tak z nami pójdzie, no bo notariusz nie podpisze aktu notarialnego, jeśli ktoś nie zna języka hiszpańskiego. Zakładając, że nie znacie, musicie mieć tłumacza, będzie to prawnik yy, i on, i on to załatwi. Co jeszcze? Przepisze nam wszystkie media, tak? Jeżeli kupujemy nieruchomość, no to musimy mieć wodę, prąd, <laughs> musimy mieć to wszystko i prawnik w naszym imieniu to wszystko załatwi. I za to, za to płacimy mniej więcej dwa tysiące euro. Tak. Za całą taką obsługę. Nie mówię o koszcie aktu notarialnego, bo to jest osobno. Te koszty są porównywalne z cenami w Polsce, mniej więcej tysiąc euro, czyli jakieś tam cztery tysiące złotych, tak? Bo tak w Polsce to mniej więcej kosztuje. Prawnik również, jeśli tego, jeśli chcemy, jeśli nie mamy, zrobi nam numer nie. O numerze nie już mówiliśmy.
Tak.
To jest taki nasz polski, hiszpański PESEL, tak to można nazwać.
Tak, tak. Dużo informacji się tutaj pojawiło, e, czyli ja wrócę jeszcze do początku, nie chciałam Grzegorzowi przerywać, tak jak ostatnio. Natomiast tak, no bukujemy ten tydzień sobie E, I Ty nam bardzo fajnie układasz wszystko. Co mi się bardzo podoba, to jest to, że często mamy blokadę, bo nie latamy często, nie umiemy zarezerwować tego lotu, nie wiemy jak transfer i tak dalej, a tutaj mamy pomocną dłoń, która zrobi to wszystko za nas. Możecie nas też odebrać z lotniska, zalokować w miejscu, tak? I poukładacie nam cały grafik oglądania nieruchomości, tak.
Tak, wypełnimy. Wypeł-, również z jakimiś atrakcjami. Bardzo chętnie, bardzo chętnie spotkamy się na obiedzie czy na kolacji.
E, o, <laughs> właśnie. E, dokładnie, do tego jeszcze dochodzą atrakcje, także jeżeli chcecie tu już przylecieć stricte w celu kupna, to rezerwujecie tydzień, e, no i właśnie Grzegorz pomoże Wam, e, z żoną też w tych wszystkich formalnościach. No dobrze, no właśnie, pójdziemy do prawnika, to jest kwestia kluczowa. Co bardzo chciałam tutaj podkreślić, to macie świetne biuro, e, z polską obsługą, prawda?
Tak, no to jest kluczowe, bo, y, bo pracownicy kancelarii, no nie wszyscy, no ale pracownicy, z którymi współpracujemy, mówią po polsku i dzięki temu, idąc do notariusza, no mamy tłumaczenie bezpośrednio na żywo aktu notarialnego pełnomocnictwa, czy aktu notarialnego zakupu, czy czegokolwiek. Y, osoba, która mówi po hiszpańsku i po polsku, tu, nam to tłumaczy, jesteśmy zaopiekowani, czujemy się bezpiecznie. Tak?
Dokładnie, my idąc podpisywać, y, pełnomocnictwo, trochę byliśmy przerażeni, co podpiszemy, natomiast faktycznie było to, y, tłumaczenie na żywo tekstu. Pani każde słowo nam praktycznie w tekście przetłumaczyła, żebyśmy mieli na pewno gwarant, e, tego, co podpisujemy i też ona jako tłumacz nie mogła być zawarta w tym akcie, jako część, jako strona, tak?
Tak.
Żeby to było faktycznie bezstronne i uczciwe, także tutaj nie ma się czego obawiać. E, to, o czym już wspomniałeś, mi bardzo się to podoba, nie spotkałam się z tym jeszcze nigdy, że prawnicy przepisują wszystkie media. Uważam, że to jest gigantyczne udogodnienie dla kupującego, znaczy media, prąd, wodę, gaz, plus do tego jeszcze idą za ciebie do, e, wspólnoty mieszkaniowej, e, również to ogarniają i dla mnie, osoby, która nie zna hiszpańskiego, ale też tutaj tych wszystkich procedur, to jest mega udogodnienie.
Do wspólnoty również.
E, I coś jeszcze chciałam powiedzieć, że coś jeszcze jest. Aha, jeszcze na pewno chciałam Ciebie dopytać o to, niektóre agencje dysponują swoimi prawnikami. E, ale dlaczego uważasz, że takie rozwiązanie posiadania prawnika zewnętrznego jest fajne?
No bo to jest mój prawnik, ja jemu płacę.
Mhm.
E, a prawnik agencji jest prawnikiem agencji. I on będzie na pewno reprezentował, y, agencję i ich interesy, tak? No, no nie mówię, no prawnik to prawnik, musi się trzymać prawa, tak, poruszać, poruszać w tych widełkach.
Trzymać prawa.
Natomiast y, zdarzają się takie sytuacje i prawnicy, z którymi współpracujemy, czasami wyłapują jakieś y, y, kruczki w umowach i piszą wprost: to i to nam się nie podoba, proszę to zmienić, proszę to uściślić. Prawnik agencji, która taką, który taką umowę stworzył, no już jej nie zmieni, a nasz prawnik może, może wyłapać. To są czasami naprawdę nie, nie, nie bardzo istotne rzeczy, ale warto na to zwrócić uwagę.
No ale też nie wiem, czy się chcesz podzielić swoim doświadczeniem, ale taka historia Was też spotkała wiele, wiele lat temu, tak? Że prawnicy zostawili Was, y, prawnicy agencji w pewnym momencie, tak?
Tak, tak. No mieliśmy taką sytuację niestety nie-, nieprzyjemną. Myśmy kupili nasz dom lat temu bodajże sześć, siedem, nie pamiętam.
E, obiecali nam to, o czym mówimy, że przepiszą te wszystkie media, że zajmą się e, całą obsługą posprzedażową. No ale jak już dostali swoją prowizję, no to niestety o nas zapomnieli, musieliśmy się tam upominać, e, pisać maile, jeździć, no w końcu to zrobili, ale było to dosyć stresujące.
No właśnie, a ja z perspektywy kupującego czuję się dość bezpiecznie, kiedy mam swojego prawnika, który wiem, że występuje w moich interesach, a nie interesach y, agencji. Co jest popularne tutaj w Hiszpanii, ale też wydaje mi się, że w innych krajach europejskich, nie do końca popularne w Polsce, to rozwijmy jeszcze ten aspekt pełnomocnictwa, bo w Polsce bardzo dużo rzeczy załatwiamy samemu. Jesteśmy takie Zosie Samosie. Natomiast tutaj e, jednak dużo rzeczy e, przekazuje się prawnikowi, prawda?
No to prawda, to nawet robią tubylcy, tak, Hiszpanie. W krajach anglosaskich praktycznie nic ludzie nie robią sami, wszystko oddają do prawnika. W Polsce robimy sami, ale w Polsce znamy język. Pójdziemy do urzędu, porozumiemy się po polsku, jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast tutaj nawet Hiszpanie oddają takie sprawy do prawnika, no a my, no to już dla nas to jest niesamowite, tak jak mówisz, wygoda i bezpieczeństwo. Jeżeli pójdziesz do hiszpańskiego urzędu, to nawet jeśli urzędnik mówi po angielsku, nie zawsze będzie chciał z tobą po angielsku rozmawiać, bo on bierze odpowiedzialność za to, co mówi.
No tak, on też nie do końca musi być super biegły.
A, a, a też oczywiście, ty też, no Polak, no też nie, nie może coś, coś źle zrozumieć, bo to jednak tłumaczy z polskiego na angielski, z angielskiego na hiszpański, tak?
Tak, tak, tak,
Mogą być różne, różne niuanse, mogą być no, różnice językowe również, tak?
tak.
Więc y, uważam, że skorzystanie z kancelarii prawnej no nie jest konieczne, natomiast jest bardzo, bardzo pomocne.
No też właśnie nie jest konieczne danie tego pełnego pełnomocnictwa, ale mi na przykład podoba się to, że nie będę musiała być na akcie, że wszystko <laughs> załatwi ktoś za mnie, nie muszę się z nikim konfrontować. Dla introwertyków to jest super opcja. Później dostajecie tylko klucz. Dziękuję, do widzenia.
Zgadza się i no, musicie pamiętać też, że to nie jest tak, że jak dajecie pełnomocnictwo, to kancelaria robi co chce. Na każdą czynność y, musicie wyrazić zgodę. Dostajecie maila po polsku oczywiście z zapytaniem, czy mogę podpisać taki i taki dokument, który mówi o, i wtedy prawnik wam pisze, co, co ten dokument mówi. Czy mogę podpisać, tak? Albo informuję was, przychodzi termin wpłaty kolejnej transzy. Na taki i taki rachunek proszę wpłacić, wysłać do mnie potwierdzenie. I to wszystko załatwia prawnik. Nie musicie pamiętać nawet o terminie transzy. To jest naprawdę bardzo wygodne.
I co mi się też bardzo podobało, ostatnia umowa, jaką dostaliśmy, taka pierwsza, bo tam jest kilka z tego co wiem tych umów, jest ta końcowa, jest wstępna, była w trzech językach, bo sprzedającego język, w języku sprzedającego, w języku kupującego, czyli po polsku, no i po hiszpańsku, dokładnie, więc ja też nie musiałam siedzieć z tym translatorem i tłumaczyć, tylko po prostu przeczytałam umowę po, po polsku i mogłam ją podpisać, także to jest super opcja.
No i po hiszpańsku.
No dobra, mamy już prawnika, ale jeszcze nie mamy pieniędzy. W sensie, okej, jeżeli mamy gotówkę. To jest prosta sprawa, prawda?
No najlep-, najlepiej, jeżeli mamy gotówkę na, <laughs> tak, jeżeli, jeżeli macie gotówkę na zakup, e, nieruchomości plus na związane z tym koszty, to najlepiej, tak?
Najlepiej mieć gotówkę.
Kupujecie, macie prawnika i praktycznie, tak jak Asia mówi, bez wychodzenia z domu, znaczy po, po tym jednym raz, po tym, po tym jednym, e, pobycie tutaj tygodniowym wracacie i wszystko, i wszystko już jeszcze załatwiamy my i załatwia prawnik.
Raz, trzeba tu raz być i tyle.
Natomiast jeśli chcecie skorzystać z kredytu, również my to robimy, polecamy. Mm, Mamy umowy z pośrednikami, którzy mają wszystkie hiszpańskie banki i tak Polak może w Hiszpanii otrzymać kredyt na zakup nieruchomości i to zakup, i to kredyt w euro.
Polak pracujący i mieszkający w Polsce. To jeszcze też podkreślmy.
Tak.
No dobrze, ale na jakich zasadach? W sensie najpierw opowiedz i, i co muszę mieć, co muszę przedstawić, jak badana jest w ogóle moja zdolność.
Mhm. Zdolność kredytowa jest badana tak samo jak w Polsce, yy, czyli musisz przedstawić swoje dochody. Bez względu na to, z jakiego tytułu je osiągasz, czy to jest działalność gospodarcza, czy to jest umowa o pracę. Yy, Hiszpanie, banki hiszpańskie badają zdolność kredytową z P I T-ów, czyli dajesz powiedzmy dwa, maks trzy ostatnie pity, plus historię konta, żeby był, na przykład, żeby sprawdzili, że, że te wpływy rzeczywiście wpływają na konto, takie potwierdzenie. Zupełnie tak samo jest w Polsce. Jedna różnica jest taka, że polskie banki mają dostęp do ba-, Biura Informacji Kredytowej i sobie sprawdzają nasze kredyty.
Mhm. Mhm.
Hiszpańskie nie mają, więc poproszą Was o taki wydruk, który kosztuje coś koło pięćdziesiąt złotych, tak.
pięćdziesiąt złotych. Mhm. czterdzieści coś tam. To się robi w dziesięć minut.
Tak. Tak. I, i w P D F-ie to wysyłacie i oni sprawdzają, jakie macie kredyty, jakie raty. I wyliczają waszą zdolność kredytową i kredyt dostajecie lub nie zupełnie tak samo jak w Polsce. Różnica jest taka, że w Polsce możecie dostać kredyt, no, możecie dostać tylko w złotówkach, ale możecie dostać nawet na sto procent ceny, no bez dopłat, no na dziewięćdziesiąt procent powiedzmy, tak?
Mhm.
Natomiast w Hiszpanii na połowę. Na połowę koszt, na połowę wszystkich kosztów, czyli na sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent ceny netto nieruchomości.
Mhm. Okej, i to jest ta zasadnicza różnica. Nasz wkład własny musi być o wiele większy, jeżeli decydujemy się na kredyt, chyba że zarabiamy w euro.
Chyba że zarabiamy w euro, no to wtedy możemy dostać nawet na osiemdziesiąt procent. Rezydenci podatkowi w Hiszpanii mogą dostać na sto, no ale mało kto jest rezydentem podatkowym w Hiszpanii sporo.
Dobrze, tak, zakładamy tutaj właśnie wersję, że kupujemy to jako taki wolny strzelec, który przyjeżdża z Polski, tak? Co mnie zaciekawiło, to w Polsce dość dużą uwagę zwraca się na twoją jakby historię kredytową. Czy ona jest, czy ona istnieje, czy coś miałeś, czy spłacałeś i tak dalej. A jak to jest tutaj?
Tutaj to jest nieważne. W zupełności, jeżeli masz tak zwany zerowy B I K, jeżeli nigdy nie brałaś kredytu, nie dyskwalifikuje cię to, wręcz przeciwnie, nie masz kredytu, świetnie, nie masz żadnych zobowiązań, masz większą zdolność kredytową.
Świetnie, nie masz żadnych zobowiązań. E, okej, czyli ja jako Polka co potrzebuję? Potrzebuję P I T u, B I K u, I ko-, i wyciągów z kont.
I wyciągu z konta.
Czyli coś, co jestem w stanie załatwić wszystko to w sekundę, bo dzisiaj wszystko jest online, do urzędu skarbowego, do banku i do B I K u, co jest banalne.
Logujesz się do swojego banku do... i wszystko wyciągasz.
No i składam dokumenty, tylko muszę mieć na uwadze to, że jako Polka zarabiająca w złotówkach, mieszkająca w Polsce, dostanę, muszę mieć te czterdzieści powiedzmy procent.
Procent wkładu własnego, ale co jest dobre, kredyty w Hiszpanii w euro oprocentowane są mniej więcej połowę tego, co w Polsce.
No właśnie. No właśnie, to jest druga historia, prawda?
Po, tak, w Polsce kredyt hipoteczny w tej chwili oprocentowany jest na blisko osiem procent.
Tak, osiem dziewięć nawet niektóre źródła podają, że w tych widełkach.
Około, tak, no ale powiedzmy osiem.
Mhm.
W Hiszpanii dostaniecie kredyt na mniej niż cztery procent w skali roku, czyli połowa z tego. Tak? Oddajecie połowę mniej odsetek w Hiszpanii niż w Polsce. I to jest fajne, no bo te raty są dzięki temu niższe.
E, tak, i tak sobie rozmawialiśmy, że one są często, nie zawsze oczywiście, ale raczej często niższe niż wynajem długoterminowy, a na pewno niż wynajem taki krótkoterminowy, e, y, niższe.
No to oczywiście.
Także jeżeli na przykład chcecie wynajmować coś na rok, no to przez rok już można sobie fajnie kredyt, e, spłacić. E, także to, no już wiesz,
Owszem, no, bardzo popularnym zakupem wśród Polaków, y, którzy pracują zdalnie, y, kupują tutaj nieruchomości i są tutaj mniej więcej pół roku. Pół roku w Hiszpanii, pół roku w Polsce, przez drugie pół roku chcą wynajmować. Jeżeli wezmą to na, to na kredyt, to przez te drugie pół roku, które, kiedy wynajmują, osoby, które im będą za to płacić, będą praktycznie spłacać im kredyt.
zgadza się. I co jest fajne, ta stopa tutaj, ona jest jednak, ja bym ją nazwała mimo wszystko stałą. Bo w Polsce to jest zmienne, tak? Jakby mamy za sobą historię covidową, gdzie dużo ludzi przypłaciło ten kredyt, podniósł im się dwukrotnie, tak?
Tak, tak, raty potrafiły wzrosnąć dwukrotnie, zgadza się.
Dwo-, dokładnie, a w Hiszpanii takie rzeczy raczej nie wchodzą w grę.
W Hiszpanii są oparte o Euribor, nie o WIBOR, te, te raty. On również podrożał w czasie kowida, ale no nie, nie tak dużo jak WIBOR.
E, okej, czyli to jest tutaj bardziej stabilne. Jak ktoś ci na początku mówi, że jest cztery procent, to raczej to cztery, tak mniej więcej, gdyby nie było jakiegoś wielkiego boom i krachu, no to on raczej będzie tak się trzymał, tak?
Raczej będzie cztery, może nawet mniej, może będzie nawet spadek.
E, dokładnie. No więc jakby to jest korzystne, dlatego, e, jak ja usłyszałam, że kredyt to trochę wstyd. No tutaj to chyba, <laughs> no w ogóle nigdy nie jest wstyd.
Nie, nie. Miliony ludzi na świecie biorą kredyty, miliony przedsiębiorców biorą kredyty, mimo że stać ich na coś, bo to jest dźwignia finansowa. Jeżeli ktoś, mając firmę i obracając swoją gotówką, może wygenerować dwadzieścia do trzydziestu procent stopy wzrostu, a kredyt jest na cztery procent, no to, to bierze, bierze ten kredyt, bo wie, że tą gotówką, którą ma, którą, za którą mógłby kupić, wygeneruje większy dochód.
No właśnie.
I tyle.
Dokładnie, dokładnie. Gotówka nie lubi leżeć. To tyle powiemy, także chodźcie do Hiszpanii, wydawajcie. E, to jeszcze porozmawiajmy dzisiaj o dodatkowych kosztach, jakie nas czekają. E, nieruchomość to raz, plus V A T.
Tak. Plus V A T, plus podatek, tak, tak.
Ale to przy rynku pierwotnym. E, dobrze, to opowiedz nam, jak to tutaj wygląda.
Już mówię. W Hiszpanii wszystkie ceny, które zobaczycie na ogłoszeniach, w biurach nieruchomości, w biurze sprzedaży dewelopera, na stronie inter-, internetowej, na Idealiście, wszystkie ceny podawane są netto. Czyli do tej ceny musicie doliczyć dziesięć procent podatku P C C, jeśli to jest rynek wtórny, lub dziesięć procent V A T-u w przypadku rynku pierwotnego i półtora procent P C C przy tym pierwotnym. Czyli dziesięć do jedenastu i pół procent musicie doliczyć do tej ceny, którą widzicie. Kolejne koszty, o których, o które pytasz, to są koszty dokładnie takie same jak w Polsce. Notariusz, wpis do księgi wieczystej, ewentualna prowizja bankowa, on, one są prawie takie same jak, tak jak już mówiłem, około tysiąc euro, czy tam, nie wiem, powiedzmy jeden procent ceny, bo tyle mniej więcej biorą notariusze, plus wpis do księgi wieczystej, mniej więcej są takie same jak w Polsce. Ewentualnie ten koszt prawników, to mówiliśmy dwa tysiące euro, co stanowi około jednego również procenta ceny przy, no, przy tańszych nieruchomościach, przy wyższych to już jest pół procent. I to są ceny, które należy doliczyć do, to są koszty, które należy, należy doliczyć do ceny, którą widzicie w ofertach.
I co jest bardzo ważne, nie możemy się na te sumy kredytować. To są sumy, które musisz mieć od razu zabezpieczone, tak? W sensie, jeżeli, e, kupujesz mieszkanie za dwieście tysięcy, to te, e, dwadzieścia, dziesięć procent podatku musisz zawsze mieć, e, już.
Mu-, musisz mieć i bank, jeżeli będziesz chcieć kredyt, bank poprosi cię, po-, pokaż proszę, że masz na koncie te pieniądze, albo na przykład pokaż, że masz nieruchomość, jeśli to ma, ten wkład własny ma pochodzić ze sprzedaży nieruchomości, bo też taka możliwość jest.
To tak, tak. Czyli zawsze musimy mieć cenę nieruchomości plus zabezpieczone te dziesięć procent, e, jeszcze dodatkowo.
Na koszty, tak.
Plus jeszcze tam te dwa tysiące, powiedzmy, za prawników, trzy. Myślę, że tak jak ktoś ma dziesięć procent plus pięć tysięcy, to jest szansa, że jakoś wystarczy, ale to wszystko zależy, tak?
To, to wystarczy, no, plus wkład własny, ceny nieruchomości.
E, plus wkład własny, tak, oczywiście, albo całość gotówką, jeżeli taką, e, macie. No dobrze, czyli przyjechaliśmy, zostaliśmy tydzień, wybraliśmy nieruchomość, podpisaliśmy wszystkie dokumenty u prawnika, złożyliśmy wniosek o kredyt, dostaliśmy, po, pojecha-, i pojechaliśmy.
I pojechaliśmy.
I pojechaliśmy. W międzyczasie kredyt dostaliśmy i prawnik nam wszystko już ogarnął.
No i prawnik poszedł na akt notarialny, kupił, no i teraz tylko zapraszamy, tak, zapraszamy do nas, czekamy z kluczami.
Odebrać klucze. Świe-, I z szampanem <laughs> oczywiście, naturalnie, i z gratulacjami.
<laughs> No, no jak bez.
E, dobrze, no to, e, mamy kupione, świetnie. Został nam ostatni odcinek, w którym opowiemy, jak wyglądają, e, jak wygląda rynek może wynajmu. Tutaj, czy to jest rentowne, czy nie. Tak, troszeczkę coś zajawimy. Opowiemy o okupas, którzy interesowali Was bardzo, jak sobie z nimi radzić.
O Boże.
E, ale opowiemy też, e, o licencji turystycznej, To w sumie, aha, o podatkach, o rozliczeniach, do, dokładnie.
Czyli wszystko po sprzedaży. Wszystko, jak już będziemy właścicielami, co, da, co dalej?
To co robić z tą nieruchomością, dokładnie.
Tak, i opowiemy.
Ale jeżeli pojawiają Wam się jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zostawcie je tutaj w komentarzach, to też je w tym naszym ostatnim odcinku uwzględnimy. A póki co zapraszamy do Grzegorza na stronę.
Bardzo chętnie.
Znowu zostawiam Wam w opisie wszystkie detale, w sensie stronę, a tam już jest Twój numer telefonu, WhatsApp, bo już mówiłam też, że tu się wszyscy na WhatsAppie komunikują.
Tak.
No i oczywiście też mail, także można napisać, jeżeli myśleliście o zakupie nieruchomości, to zapraszamy i widzimy się w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.